Za czasów PRL, kiedy nie było mięsa, powstał taki dowcip. Przychodzi klient do sklepu mięsnego, pyta, co jest? Sprzedawczyni mówi, to co widać. To poproszę pół kilo orła, bo wtedy w każdym sklepie musiało być godło. Teoria jest taka, że mięsa nie było, bo orzeł w nocy wszystko zeżarł i na rano nie było nic. Coś w tym jest, bo teraz w sklepach nie ma orła i jest mnóstwo mięsa. Godło zniknęło też z koszulek piłkarzy i wbrew poprzedniej teorii, dzięki brakowi orzełka, goli nie przybyło. Powstała <clears throat> nowa teoria, że piłkarze nie strzelili gola w meczu z Włochami, bo nie mieli orzełka do całowania. Dlatego dopóki orzełek nie wróci, nasi goli nie będą strzelać. No niby jak to zwykle mogą całować po golu siebie nawzajem, ale i tak orła nie pocałują, bo żaden z naszych piłkarzy orłem nie jest. W ten sam dzień odbył się w Warszawie mecz z Niemcami. Lewa strona zadymy sprowadziła do Polski Krzyżaków, no i pierwsze skrzypce grali pałkarze. Podczas meczu w stolicy, w porównaniu z meczem we Wrocławiu, było więcej spalonych. Powstaje nowa tradycja. Walka